Nigdy więcej nie gotujcie jajek. Nareszcie, żeby ugotować jajko, nie potrzebujemy ani prądu, ani gazu. I ktoś jeszcze wątpi, że Niemcy są genialni? Patrzcie tylko, co wymyślili. Jak łatwo ugotować jajko bez prądu i gazu. Do tego potrzebna nam będzie zwykła folia aluminiowa i taki plastikowy pojemnik, ale koniecznie z przykrywką. Odrywamy kawałek folii i zawijamy w nią nasze jajko. Właśnie tak. Ważne, żeby zawinąć je w kilka warstw. Potem wkładamy jajko do pojemnika i mocno zamykamy. Teraz wystarczy tylko porządnie potrząsnąć pojemnikiem z jajkiem. Robimy to przez jakieś 40 sekund. Myślę, że to już wystarczy. Otwieramy pojemnik, wyciągamy nasze jajko i ostrożnie rozwijamy z folii. Kiedy trzęśliśmy pojemnikiem, od tarcia folii o plastikowe ścianki powstało reaktywne ciepło, które właśnie ugotowało nasze jajko. Patrzcie, jajko naprawdę się ugotowało bez prądu i bez gazu. To jest po prostu genialne. Metoda sprawdzona, korzystajcie.